Jesteśmy w Zaurolandii w Rogowie. To jest taki park dinozaurów. Całkiem sympatyczne miejsce dla dzieci. Znajduje się ono około 100 km od Poznania. Kawałek za Gnieznem, przy trasie bodaj S5 między Gnieznem a Bydgoszczą. Zaurolandia to jest takie połączenie parku dinozaurów z parkiem rozrywki. Wejście tutaj kosztuje 25 zł dla osoby dorosłej, 22 zł dla dzieci. Za Oskara jeszcze nie płaciliśmy, czyli za niespełna 3-latka. Na początku po wejściu jest taka ścieżka edukacyjna, tam są makiety dinozaurów, takie tablice informacyjne dotyczące okresów w dziejach Ziemi i tego, jak powstawały skamieliny, gdzie były odnajdowane dane dinozaury, z informacjami właśnie o nich, kiedy żyły, w jakim okresie. Potem dochodzi do takiego placyku nad jeziorem, tutaj można wypić kawę, zjeść lody i są takie dwa place zabaw. Huśtawki, drabinki, zjeżdżalnie, jakieś takie place linowe, całkiem sympatyczne miejsce. I dalej jest taki rodzaj jakby parku rozrywki. Są ciuchcie, karuzela, quady, gokarty, park linowy dla dzieci, dmuchańce, labirynt. Dzisiaj też odbywał się festyn średniowieczny, co było całkiem sympatyczną atrakcją. Były pokazy snycerskie, były pokazy robienia pieca takiego z gliny do wypalania rudy żelaza. I o godzinie 16 był też pokaz bitwy rycerskiej i zwyczajów rycerskich. Taki festyn się tutaj odbywa dwa razy we wrześniu. Teraz jest 11, 12 września, czyli tam 12-13 w ten weekend i chyba w weekend za tydzień, czyli 19-20 września też będzie powtórka z tego festynu. Jest jakaś tam dodatkowa atrakcja dla dzieciaków. W środku są też, oprócz takiej możliwości właśnie wypicia kawy czy zjedzenia jakichś gofrów i lodów, jest też fast food, gdzie można zjeść No, jakieś przekąski w stylu nuggetsów, jakichś tam piersi z kurczaka, szaszłyków, zapiekanek, a na zewnątrz jest restauracja z daniami obiadowymi. I co jest tutaj fajne, to jakby kupuje się po prostu bilet na wstęp na cały dzień, ale można jakby z tego obiektu wyjść, na przykład pójść do tej restauracji i wejść ponownie. Także nie trzeba każdorazowo płacić za wstęp do tego obiektu. Natomiast część atrakcji dla dzieci jest dodatkowo płatna. Na przykład, nie wiem, przejażdżka na kładach to jest 10 zł, przejażdżka na karuzeli 5, park linowy w zależności od stopnia trudności między 5 a 10 zł. Jakaś tam kolejka to jest 7 zł, takie mniejsze quady też siódemkę, ale można wykupić tak zwany jakby bilet open, to się dziecko dostaje taką opaskę na rękę i taki bilet open kosztuje 40 zł, więc to zależy, na jaką liczbę atrakcji dziecko chce wejść i ile razy i na jak długo tutaj przyjechaliśmy, bo może się bardziej po prostu opłacić wykupienie tego biletu w formule open. No i wszystkie te atrakcje oraz dinozaury będą w dalszej części filmiku, już po prostu będziemy je pokazywali na zdjęciach i na takich krótszych ujęciach bez mojego komentarza. Ale skoro jeszcze mówię, to Wam przypomnę, jeśli podobał się Wam nasz filmik, to dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału Guzki On Tour. Możecie nas też zalajkować na Facebooku. Guzki On Tour pozdrawiają.